Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz-auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Peugeot 408 przyjechał do nas na montaż zabezpieczenia CANLOCK. Założyliśmy tutaj CanLocka w pakiecie premium, czyli przy ewentualnej próbie kradzieży samochód zacznie nam trąbić, co powinno skutecznie odstraszyć złodzieja. Zaprezentuję właśnie taką próbę kradzieży. Kluczyk mam przy sobie, noga na hamulec. Uruchamiam silnik. Silnik się uruchomił, natomiast biegu nie jestem w stanie wrzucić. Samochód za chwilę nam zacznie trąbić, trąbi. Ja teraz wpisałem tajny kod, czyli wymyśloną wcześniej sekwencję przycisków dostępnych w samochodzie. CANLOCK nam się odblokował, samochód przestał trąbić. I teraz biegi nam wchodzą, możemy odjeżdżać. Korzystając na co dzień z tego zabezpieczenia, oprócz tajnego kodu mamy możliwość odblokowania CanLocka brelokiem lub aplikacją w telefonie. Obie te rzeczy zrobią to automatycznie zaraz po włączeniu zapłonu. CANLOCK, zabezpiecz auto, zapraszamy. X3. Zamontowaliśmy w tym samochodzie CanLocka w najwyższym pakiecie, czyli Pro.
Zabezpiecz-auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.